Twoje ciuchy są pastelowe, kolorowe. Skąd inspiracja?
O Jezu, internet, ulica i wszystko, natura najbardziej. W sumie to, co się dzieje w naturze. W sumie do nowej kolekcji teraz też będą kwiaty, wzory kwiatowe i bardziej takie pastelowe. Inspirowałam się teraz w sumie lodami, jakie mamy smaki, różne smaki lodów, także będą też takie kolory w nowej kolekcji.
To, co jest na tobie, to są smaki?
Malinowy. <laughs>
I jak byś określiła ten styl? Bo to są bardzo luźne rzeczy, widać, że wygodne.
Tak, właśnie o to chodzi, żeby były wygodne i żeby nie krępowały żadnych ruchów. O to mi najbardziej chodzi, żeby ten, kto kupuje, żeby czuł się w tym wygodnie i swobodnie.
Teraz ciągle jednak jesteśmy przyzwyczajeni do sieciówek i boimy się wchodzić do projektantów, bo ceny, bo naprawdę jest się czego bać?
Nie, naprawdę. Ja wiem, że ja też kiedyś pracowałam w sieciówce i wiem, jak to wszystko tam wygląda i moje ceny moim zdaniem nie są aż tak wysokie, bo też jestem studentką i chcę, żeby też to studenci kupowali, ale nie tylko oni, żeby stać było każdego na to.
To powiedzmy konkretne ceny, jakieś takie tańsze rzeczy i te trochę bardziej...
Obecną z zimowej kolekcji ceny są od 50 zł do 250. Wyższych cen nie ma. Także moim zdaniem to są przystępne ceny.
Zdecydowanie. A co jest takim, twoim zdaniem, fajną rzeczą, żeby zacząć? Przychodzimy do ciebie, chcemy kupić pierwszą rzecz. Co to by było?
Najczęściej ludzie kupują coś takiego, co się nazywa kominokapturem. Zademonstruję może. To robiło i robi nadal furorę. Jeżeli ktoś nie ma na przykład kurtki z kapturem, to się bardzo dobrze sprawdza, albo nie lubi nosić czapek.
Super. I jaka jest cena takiego komino kaptura?
80 zł.
Pozostałe rzeczy, które masz dzisiaj na sobie, są wszystkie twojego projektu, tak?
Oczywiście, oprócz leginsów.
A leginsy są skąd? W ogóle gdzie kupujesz ubrania, jeśli nie kupujesz ich u siebie? Czy nie bierzesz ich od siebie?
Internet. Głównie też staram się u projektantów, żeby wspierać, wiadomo, ten rynek. Nie rzadko chodzę po sieciówkach, ponieważ nie mam na to czasu.
A polecisz jakieś strony internetowe, które warto odwiedzić? Może jakieś blogi albo właśnie sklepy online?
Sklepy na pewno showroom, bo tam mamy skupisko projektantów. Właśnie leginsy od Dream Nation, świetne ciuchy, Nubi. No jest mnóstwo tego. Naprawdę, jakbym miała wymieniać, to byśmy tu chyba spędziły kilka godzin.